Siemanko, witam Was bardzo serdecznie prosto z boiska. Czas na kolejny odcinek z serii Test na piłkarza. Dzisiaj jest z nami sprawca tego całego zamieszania, który nominował Danielka, więc stwierdziliśmy, że jest okazja, żeby to fajnie zrobić, więc siemanko panowie.
Witam serdecznie.
Siema, dzięki Ziobi za nominację <laughs> oficjalnie.
Przebijam żółwia, ale teraz takie rywalizu- rywalizującego.
Słuchajcie, stwierdziłem, że fajnie będzie, jak Dawid będzie bronił dosłownie pierwszego miejsca i Danielek będzie rywalizował o to, czy będzie od niego lepszy, czy też nie, więc na początek zostawcie łapkę w górę, oczywiście kliknijcie suba, a my w okresie zimowym jesteśmy tutaj na Profbud Arena. Jest to baza treningowa Beniaminka Profbud Krosno, więc mam nadzieję, że Wam się te odcinki będą podobały. Dziękujemy bardzo. Oczywiście pod spodem macie linki w opisie, wbijajcie, zobaczcie, a my lecimy z odcinkiem. Zaczynamy od rzutów karnych. Mordko, na początek jeszcze dla tych wszystkich, którzy nie wiedzą, nie oglądają Q and A, a to jest taka tradycja, czy nie widzą naszych odcinków, zawsze się pytam, ulubiony klub P S G?
Tak, na razie zostaje.
Przez Neymara?
Yy, no ogólnie funkcjonowanie tego klubu, to mi się podoba, jest takie nowoczesne mega, nie?
Ale funkcjonowanie pod względem takim od środka, jak sobie oglądasz tam rzeczy?
Tak, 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 dokładnie, no.
Bo myślałem, że mówisz o transferach i tego typu sprawach.
Nie, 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 nie.
Znacie jakiegoś kibica P S G? Bo ja właśnie jednego, jedynego znam, naprawdę. Ale to się zmieni, niedługo mecz z Realem Madryt, więc na spokojnie. Weźmiemy wam yy, awans do kolejnej fazy i Kyliana na deser.
Dobra, dobra, może być.
Deal?
Każdy zadowolony.
Dobra. Karniaczki, po pięć karnych oczywiście. Jedna razy dwa, kolorowa piłka. Zobaczymy, jak pójdzie.
Lecimy.
Oj!
Oj, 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 niedobrze, ty.
Dlatego mówiłem, że ten odcinek będzie mocny, bo on się będzie starał jak tylko może.
Powinien tu być inny, neutralny bramkarz, a nie ja z nim rywalizuję, jeszcze mi broni, nie?
Dobrze, ładnie.
<laughs> Podpuszczał.
Nie, dobrze. Przełamane. <laughs> Od słupka weszła?
Uhuhu.
Ojej.
Dobra, uratował mnie słupek.
Czyli dwie na trzy trafione. Daj wcinę, jeszcze go podpuszcza. Patrzcie, jakie to jest.
Nie, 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 tu nie ma wciny. Dzisiaj gramy o wynik, nie ma zabawy.
Dwie na trzy. Środek pewnie i została kolorowa, czyli cztery, trzy na cztery, przepraszam, i ostatnia.
Środeczek pod ladę, pewniaczek. Jest, moja ulubienica.
No dzisiaj się musisz z nią polubić.
Lubię ją, najładniejsza ze wszystkich piłek.
O, ładnie! Po paluszkach było, Dawid?
Dobrze, była presja, była presja, coś tam zła złapał po palcach.
O, ale gość poszedł, dobrze.
Dobrze jest.
No dobra, drugie wyzwanie przed nami. Teraz idziemy na płachtę. Wy teraz oczywiście widzicie, jak wygląda punktacja. Danielek też ją zna bardzo dobrze. Masz jakiś ulubiony odcinek z testu na piłkarza? Jak oglądałeś?
No, Ziobi mnie bardzo zaskoczył, to na pewno.
Tak?
Ziobi, Ziobi mnie zaskoczył. Oczywiście byli raperzy czy inne znane persony, których znam czy obserwuję, ale Ziobi mnie najbardziej zszokował. To trzeba przyznać.
No, jesteśmy na obiekcie piłkarskim, gdzie mamy tutaj też akademię, więc zobaczymy, jak ty sobie poradzisz. To jest dobre miejsce, żeby testować zawodników, także mordko, powodzenia.
Lecimy z tym. No dobra, czyli zaczynamy z wysokiego C.
Z wysokiego C to dosłownie! Kolorowa w okno wędruje czterdzieści punktów.
Dokładnie.
Ja pierdzielę.
Uuu!
siedemdziesiąt razem. Pasik jakiś?
Dobrze, dobrze, dobrze. Można dać pasówę.
O nie! W najłatwiejszym!
No, wtocz się.
Nie wtoczyła się. Kurde.
Ile mam piłek? Dwie.
Siedem dyszek już masz. Oj, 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 ostatnia.
Ostatnio.
Dawid miał dziewięćdziesiąt, więc jak walniesz okno, to mu wyrównasz.
Co tu właśnie zrobić?
Próbuj okno.
Też mi się tak wydaje. Nie ma co kalkulować.
O, stary, szkoda, ale siedem dyszek to jest dobry wynik, naprawdę.
No nic, siedem dych też jest git. Złapiemy jeszcze Ziobiego.
dziewięćdziesiąt pięć punktów na koncie Danielka. I teraz konkurencja, na którą ja czekałem. Bo wiem, że sam na sam potrafisz dobrze wykończyć. I tak, mordko, masz podanie, to bardzo dobrze znasz. I do tego sam na sam wjeżdżasz. Chociaż ja mu już nie muszę tłumaczyć, bo on tego tyle widział, że już zna na pamięć. Ale wam tłumaczę, bo może ktoś jest nowy, kto ogląda pierwszy raz i nie wie. Pytanie, mordko, jeszcze takie dla wszystkich, którzy cię nie znają. Oprócz tego, że grasz sobie w piłeczkę w czwartej lidze, oprócz tego, że nagrywasz u mnie na kanale ze mną, prowadzisz Instagrama, jesteś fotomodelem, to jeszcze jesteś barberem.
Czasami sobie popcinam włosy jeszcze, tak, dokładnie.
Gość to jest normalnie człowiek, człowiek orkiestra.
Także człowiek orkiestra.
Jak trzeba, to nawet jeszcze, nie wiem, jakby trzeba było, co byś jeszcze mógł robić? Grać na pianinie?
Coś można pośpiewać. <laughs> Nie wiem, ale chłopaki nie mają problemu. Zawsze świeży fejdzik jest.
Tak, ale on jeszcze nie obcina, wiecie? Dlatego jest dobrze. Good luck, have fun. Oj. A ten dribbling mi się podoba zawsze u niego. Pięknie. Szkoda tej małej, ale jest pięć punktów.
Dobra, tutaj słupeczek trochę przeszkodził, trzeba się poprawić następnym razem.
Jest pięć. Oj, brawo, Dawidku! Ale zamknął.
Zamknął wszystko. Zamknął warzywniak tak zwany.
Pięć. Ładnie. Kompletna.
Zasadzone w sieci.
Ale boczna sieć.
Ładnie. Dynamicznie, dribbling.
Jak czeka, ty!
Ale w-, ja wiedziałem!
Jak czeka, gość na linii tam ten kotwicę zarzucił i nie wychodzi do mnie. Sobie myślę, co jest? Skubany.
Znowu dycha. I teraz ważna piłka kolorowa, raz dwa. Wykończ to ładnie. Pięknie, brawo, boczna siatka znowu, o to chodzi.
Tak jest. Zmieszczone, boś na sieć, pewniaczek, trzeba było to wykorzystać. Podwójne punkty, tak?
Tak jest.
Pięknie.
Z tego co dobrze policzyłem, a czasem mi się zdarza pomylić, ale na szczęście Trojtek czuwa i tutaj macie tabelkę i wszystko widzicie. Więc sto czterdzieści punktów na koncie Danielka i teraz najważniejsza według mnie konkurencja, znaczy wszystkie są ważne, bo się zbiera punkty, ale tutaj za jedno podanie możesz zdobyć trzydzieści punktów, jeśli trafisz w małą bramkę. Wiadomo, im wcześniej się zatrzyma, tym też inna strefa, inne punktowanie, więc wszystko będziemy przeliczali delikatnie, na spokojnie.
Trzeba dozować siłę w nóżce.
No musisz... Wiem, że to częściej do ciebie podają, jako do napastnika, niż ty podajesz, ale teraz odwrotnie.
No tak. No zobaczymy, sprawdzę się.
Proszę bardzo.
Jesteś tam, Ziobi?
Coś czuję, że on ci będzie tam szurał w ogóle.
Ziobi w komisji.
Mi się wydaje, że on tam może...
Dobra, chyba będzie, chyba będzie.
Gdzie z tą no? <laughs> Stary, on tam wyrył pewnie takiego kreta.
Dobrze. Możesz tam stać, jest fajniej.
trzydzieści jest. O, wejdzie?
Czyżby dwa?
Jest. dwa na dwa, czyli sześćdziesiąt punktów.
To jest to.
Musisz powtarzalność. Siedzi?
Tak jest.
trzy na trzy.
Lecimy z tym.
Dawid, z tego co pamiętam, miał cztery. Oj, chyba nie. Dobra, to nic.
Ziobi mnie za bardzo zwiał.
To jest ważne teraz, żeby ta wpadła.
Ziobiego to. Podwójna. Pomóż mi.
Bonusik.
Będzie.
Siedzi?
Siedzi.
Siedzi sześćdziesiąt, brawo!
Mamy to, mamy to.
Kurde, dobrze, mordko, o to chodzi.
Tak jest.
<laughs> Wzięliśmy Dawida do siebie, bo widzowie, no jest wysoko, no kur... jest wysoko, naprawdę.
Ale jeszcze taki, wiesz, taki prądzik jest tutaj taki.
Dwie... dwieście dziewięćdziesiąt punktów na koncie Danielka i żeby wygrać cały ten sezon, chociaż jeszcze to jest przedostatni odcinek, ale brakuje mu do strzelenia czterech wolejów na pięć. Jeden razy dwa musi wpaść w ogóle, także to jest, to jest hit jakiś.
No ja, co mi zostało? Ja, mi, ja muszę spróbować.
To napina pracę, ale ja...
Ziobi, teraz już Ziobi ma presję. Ja już powoli z, z siebie zdjąłem, teraz.
Ale zobaczcie w ogóle, jak ten wynik jest wyżyłowany. Tu już naprawdę nie ma, nie ma miejsca na błędy.
Strasznie.
No gość formę życia odwalił na teście na piłkarza. Nie mam pytań. Do bramki, bawcie się dobrze, panowie. Ja będę stał obok.
Lecimy z tym.
Idę po popcorn. O człowieku, nie, to jest za mocne. Co gość zaczął odcinek, w sensie odcinek, konkurencję.
Uuu. Dobra, rozpoczęte. Poproszę kolejną piłkę.
Ale żebyście widzieli minę Dawida w ogóle, jaki on jest skupiony. Gość taki na pierwszej komunii nie był skupiony, jak koperty liczył.
Brawo, Dawid!
Uuu.
Ja chciałem ten pojedynek, wy też go chcieliście, uwierzcie mi, nawet jak nie wiecie, że chcieliście.
Tak jest!
Dwa. Jeden błąd na razie.
Tak jest!
Oj, pod ręką! Dawid! Na, to jest na wagę zwycięstwa w tym sezonie.
Lecimy z tym.
Oj.
Ale presja.
No, czuję aż ja. Nie!
Ja!
Poszła w trybuny!
Ja! Presja zjadła.
<laughs> Jakie obsrany masz!
Fatalnie. Ja!
Drodzy widzowie, czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Naprawdę czapki z głów dla obu panów, bo działo się niesamowicie dużo. Za tego skilla musicie łapkę zostawić i obserwować tego pana na Instagramie. Tutaj macie wszystko. Mordko, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jak się bawiłeś, która najlepsza konkurencja? Jak już bierzesz udział, a nie oglądasz.
E, wydaje mi się, że najlepsze było sam na sam i fajne były też te podania. Przy podaniach w sumie najwięcej punktów mi się udało zdobyć. E, no co, chciałem Dawidka atakować, ale niestety on zostaje na tronie. Patrz, ta, ta piłka miała być zwycięska, a jednak się nie udało, nie?
Tak, da? Jednak się nie udało, ale dwieście dziewięćdziesiąt punktów miałeś przed ostatnią konkurencją, więc tak. Teraz trzysta dwadzieścia punktów. No brakło, żeby ta piłka wpadła, byłbyś pierwszy, ale Dawidek na razie dalej na miejscu numer jeden. Został mu ostatni odcinek, będzie go bronił. Mordko, pięć sekund dla Ciebie, nominuj kogo chcesz. To jest Twoje prawo w tym odcinku, więc...
Tak jest, myślałem o tym już wcześniej i polecę ekipowo. Sprawdzimy pana Cacha, dla niektórych Stacha. <laughs> Zobaczymy, co potrafi.
Stachu!
Stachu!
<laughs> Dobra, no to w takim razie, Cachu, na odcineczku się widzimy. Oczywiście on też jest za kamerą, bo za chwilę nagrywamy następne materiały. Mordki, dziękuję raz jeszcze za dzisiaj. Zostawcie komentarz, łapkę w górę i suba oczywiście, a my spadamy na razie i piona.
Trzymajcie się.